Siemanko, z tej strony Kasztan, a w tym odcinku będziemy nagrywać Minecrafta, oczywiście z kamerką. I tak, jak powiedziałem, no niby będę nagrywał częściej Kasztanowice, ale widzowie, no przepraszam was, że dawno nie było Kasztanowic. Jak widzicie, no zobaczcie, no kurde, pozmieniało się dużo. Tak, pozmieniało się dużo. I tak, dzisiaj będziemy nagrywać po prostu o taki filmik, no bo dawno nas nie było, tak? Więc musimy nagrać po prostu jakiś odcinek. Więc postanowiłem przyjść ze szkoły i od razu nagrać odcinek dla was. I widzowie, nie nagrywam teraz z T-Launchera, tylko na Crystal Launcher. Jestem na teraz Crystal Launcherze, tylko że wiecie, Crystal Launcher to uruchamiająca aplikacja Minecrafta. Więc tutaj mamy po prostu tak, co się pozmieniało? Mamy tak, wszystkie zbrojki, też diamentową, złotą, no i takie rzeczy, tylko tutaj nie mam akurat, bo musiałem oddać je koledze. Tak, tutaj mam, kurde, a i w ogóle diaksy mam, no bo w końcu potem mam diamentową zbroję. Tu muszę sobie odłożyć diamenty. Tutaj no, mamy takie ten rzeczy, nie, no. I tak, pozmieniało się bardzo dużo, bo mamy tutaj, o, tak, w sumie nie wiem, czy to pokazywałem, nie pamiętam, ale dobra. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Dobra. Tutaj jak jest pokazywane, no to wiecie. Chyba wiecie, ile. Dobrze, widzowie, jak już zeszliśmy oczywiście na dół, to tak, mamy tutaj dom, znaczy pokój taki Fafika. Oczywiście nie wiem, co on w ogóle zrobił tutaj. Idziemy na górę. Tutaj mamy jego oczywiście jakiś tam, nie wiem, tajny pokój, kurde. <laughs> Tutaj mamy łóżko, piasek. No i mamy skrzynkę. No, mamy skrzyneczkę. I tak, nie? Dobra, idziemy dalej. Już pokazuję dalszą część. Bo chyba wam nie pokazywałem, że dołączyła jeszcze jedna osoba, nie, dwie osoby na Kasztanowice. I chyba jeszcze jedna, nie wiem, bo tutaj jest Ksafiex. Okej, Ksafiex. Portal, znaczy, nie, Tutaj mamy zbroję mojego właśnie kolegi. Wbijajcie na kanał Lego Player 14 i wbijajcie na kanał Xaflix. I to tylko tyle mam do wam do powiedzenia. No i tak, tutaj mamy, jakby to powiedzieć. No jego, o, no, jego po prostu pokój, kurde, ja nie wiem, jakby to powiedzieć. No, tutaj jest, no, jeszcze nie jest wybudowany, ale to, co teraz wam powiem, no, tutaj jest baza Maćka, to no. Baza Lego Player i moja, nie? Kasztanowa. Oczywiście siema Eniu, siema Eniu, widzowie, siema Eniu. No, tutaj mamy jakieś rzeczy. Teraz idziemy, o, patrzcie, nawet to. To jest. Witaj. Hello. Nie ma tam nic podejrzanego. Dobra. Właśnie, że jest. <laughs> Nie, że żartowałem. I teraz tak. Pyk. Weszliśmy sobie do miejsca, którego nie powinnam wam pokazywać, ale w końcu mam kasztanowice, nie? Muszę pokazywać wszystko, więc <laughs> tu, to jest tabliczka, więc możecie się zastopować i sobie przeczytać, co tu pisze w ogóle. Więc ja już wam daję. O. I możecie sobie zastopować. Ja sobie idę i wam pokazuję dalszą część, bo tutaj jest już zrobione już powoli. Dobra. Znaczy już jest zrobione w sumie, bo mamy bazę, w której jakby już mamy po prostu bazę i tyle, nie? I tyle. I tyle. Dobra, lecimy do bazy. Łyśt, łyśt, łyśt. Ale. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. I zaraz będziemy w bazie. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. O kurde, kurde, kurde. Co tutaj się dzieje? Kurde. Tutaj już coś podejrzewacie. Baza. Totalnie baza. Mamy tutaj bazę. No tutaj mamy wejście akurat do domu. Tutaj mamy wyjście, tylko jest zamurowane, żeby nikt nie widział tego. To jest w takim miejscu, już wam pokazuję. Tam są kasztanowice, tam jest mój skinek, już wam mogę pokazać nawet. Nie ma nikogo na serwerze? Nie ma, nie ma, widzowie, nie ma, więc jesteśmy sami.
Chyba kojarzycie to miejsce, mi się wydaje, chociaż o, tutaj są kasztanowice, ale jest za mgłą, więc nie było za bardzo. Więc lecimy, lecimy. Tu, ała. Auć, to bolało. Dobra. Lecimy. A, czekajcie, tu musimy jakoś pochodnią to oświetlić. Ale żeby coś było w ogóle oświetlone. A nie. O prawo autorskie, sorry. Tak. No moim zdaniem już możemy kończyć ten w sumie odcinek, bo akurat już no jest koniec. A, w ogóle nie pokazałem wam peleryny. To jest moja peleryna, widzowie, w ogóle. Nie wiem, czy wam pokazywałem? Chyba nie. To jest moja peleryna. Tak się prezentuje. No, moim zdaniem jest git. Zrobiłem własną pelerynę, ale no.